Dzień dobry. W lecie najbardziej nie lubię tego, że ilekroć zbieram się, żeby załatwić coś poza domem, a musicie wiedzieć, że jestem typem człowieka, który jak może, to gdzieś idzie na piechotę, no to muszę w celach ochronnych pokryć swoje ciało warstwą mazi, która ma mnie ochronić przed naszą najbliższą gwiazdą, która zdradliwie wabi mnie obietnicą ciepełka i wizją pomocy w produkcji witaminy D, a tak naprawdę chce mi wcisnąć zmarszczki, udar i raka skóry. Oczywiście przesadzam. Trochę. Natomiast zgodzić się musimy co do jednego. Stosowanie kremów z filtrem w słoneczne dni pomaga nas chronić przed bardzo poważnymi konsekwencjami. Konsekwencjami niszczącego działania promieni ultrafioletowych. Takim jest na przykład bardzo niebezpieczny czerniak. Tylko że nie, wcale nie mamy mocnych podstaw naukowych, żeby powiedzieć, iż kremy z filtrem chronią nas przed konkretnie tym rakiem. Może nawet rakiem w ogóle, co nie znaczy, że powinniśmy z nich zrezygnować. To o wiele bardziej skomplikowane niż może się wydawać. Żeby uczciwie zmierzyć się z tematem z tytułu tego filmu, muszę podejść do niego systemowo i rozbić ten materiał na cztery krótkie części odpowiadające na pytania. Czy promieniowanie ultrafioletowe wywołuje rak? Jak działają kremy z filtrem? Tak w ogólnym ujęciu. Czy to działanie jest bezpieczne i czy może wpłynąć w jakiś sposób na kancerogenezę? Czy może wpłynąć? I wreszcie czwarty, to tak chyba powinienem odliczać, czy istnieją badania, które taki wpływ potwierdzają? Na koniec pokuszę się jeszcze o coś, co może przypominać podsumowanie. Żeby więc nie marnować cennego czasu, zaczynamy. O, już po piwnicy. Żebyśmy mogli żyć, nasze komórki muszą się dzielić. Nowe muszą zastępować stare. Kluczowym etapem takiego podziału jest kopiowanie materiału genetycznego, który jest w naszym przypadku swoistym przepisem na człowieka. Czy może, żeby nie reklamować książki już poza studiem, powiedzmy przepisem na bociana.
Odczytanie tego przepisu jest oczywiście skomplikowane i naprawdę można by o tym pisać książki, ale w gigantycznym uproszczeniu. Jeżeli z przepisem jest wszystko w porządku, to jest szansa, że i z bocianem też tak będzie. W czasie naszego życia może jednak w sekwencji nukleotydów dochodzić do zmian, mutacji. Czasami jest to spontaniczny błąd. Błąd w czasie przepisywania. Czasami efekt działania zewnętrznych czynników, które niszczyć mogą nić D N A. Jesteśmy jednak wyposażeni w całą gamę zabezpieczeń przed takimi eventami. Armia enzymów na bieżąco sprawdza, czy do mutacji nie dochodzi. Próbuje je naprawiać i tak dalej, i tak dalej. Wszystko po to, aby gdzieś nie wdarł się błąd, który później może zostać powielony. Zwykle udaje się zachować zdolność do zdrowego podziału komórki. Enzymy nie są jednak doskonałe. Raz na jakiś czas zdarzy im się coś przeoczyć, tym częściej im uszkodzeń, błędów, mutacji będzie więcej. Większość takich zmian nie ma wielkiego wpływu na nasze funkcjonowanie. Gdy jednak podmiana przypadnie na fragment D N A, który jest ważny dla naszego organizmu, dla naszego życia, dla naszego funkcjonowania, taka komórka może stać się potencjalnie komórką rakową. Co w tej sytuacji może się stać? Więc niewykluczone, że gdy przyjdzie do podziału komórkowego, odpowiedzialna za to maszyneria, odpowiedzialne za to indywidua odegrają rolę, powiedzmy, odpowiedzialnego majstra i powiedzą coś w stylu: nie no panie, kto panu to tak sp-? Do podziału nie dojdzie i zostanie uruchomiony program śmierci takiej zniszczonej komórki. Mutacja nie zostanie zreplikowana. Czasami jednak majster, no, machnie ręką i powie coś w stylu: no dobra, skoro tak jest w planach, no to robimy, nie? Tylko że w takiej sytuacji może zacząć się wzrost tkanki nowotworowej. Tak wyglądają początki raka. Co może powodować powstawanie tych mutacji? Promieniowanie jonizujące, toksyczne chemikalia, szeroko rozumiany stres, reaktywne formy tlenu i azotu. Czy może to zrobić także ultrafiolet, taki, który dociera do nas ze Słońca? Tak. Więc promieniowanie ultrafioletowe powoduje raka, zgadza się? Jak najbardziej. Mamy na to szereg dowodów. Osoby pracujące na zewnątrz mają trzy razy częściej raka skóry niż te, które spędzają większość dnia w budynkach. Rak występuje częściej na częściach ciała wystawionych na promienie słoneczne.
Mamy też piękny przykład z takiego naturalnego eksperymentu. Swego czasu Brytyjczycy wysłali skazanych więźniów do swojej kolonii w Australii. W efekcie ludzie o białej skórze, pochodzący z tej samej genetycznej puli, zamieszkiwali dwa zgoła różne środowiska. Oczywiście jeżeli chodzi o nasłonecznienie, klimat. Ci, którzy są częściej wystawieni na promieniowanie ultrafioletowe, na działanie promieni ultrafioletowych, czyli ci w Australii, zapadają obecnie na raka skóry ponad sześć i pół razy częściej. A tak przy okazji o kolorze skóry wspomniałem dlatego, że ludzie o ciemniejszej karnacji zapadają na raka, chorują na raka skóry rzadziej. Kolor naszej skóry jest bowiem zależny od barwnika, od zawartości w skórze barwnika o nazwie melanina. Melanina powstaje między innymi po wystawieniu na działanie ultrafioletu. Pełni ona rolę takiego parasola chroniącego nas przed destrukcyjnym działaniem tej składowej światła słonecznego. Wydzielanie melaniny jest mechanizmem, no, odpowiedzialnym, odpowiadającym za powstanie, wykształcenie się opalenizny. Jeżeli opalenizna się wykształca, no to świadczy to o niczym innym jak o tym, że w komórkach doszło już do uszkodzeń D N A, że trzeba się przed kolejnymi takimi epizodami chronić. Tak jak chronić ma nas krem z filtrem, prawda? Trochę tak, ale jak to zwykle bywa, to skomplikowane. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Kopenhadze miał miejsce drugi międzynarodowy kongres o świetle i wbrew pozorom nie była to konferencja <laughs> Illuminati. Naukowcy, którzy wzięli w nim udział, dyskutowali po prostu o fizyce. Proponowali różnego rodzaju ustalenia mające na celu uściślić pojęcia i tak dalej, i tak dalej. To wówczas promieniowanie ultrafioletowe podzielono na trzy składowe: U V A, U V B i U V C, w zależności od długości, a więc i energii fali. Składową C, która ma najwyższą energię, zatrzymuje warstwa ozonowa, jeżeli takowa oczywiście jest. U V B ma pośrednią energię, stanowi jakieś pięć procent ultrafioletu, który dociera do powierzchni Ziemi i przez lata zwykło się utożsamiać je z długoterminową opalenizną z jednej strony oraz z drugiej nowotworami skóry. U V A z kolei to promieniowanie o najniższej energii. Jest go najwięcej i wiele źródeł wciąż kojarzy je głównie ze starzeniem fotochemicznym, czy starzeniem skóry po prostu.
E, ono też ma związek z niszczeniem, ale tym razem niszczeniem kolagenu w głębszych warstwach skóry. Ale taki jednowymiarowy podział, jednowymiarowy pogląd nie jest słuszny, o czym na szczęście coraz więcej osób wie. Każde promieniowanie z zakresu ultrafioletu jest zdolne do wywołania oparzeń, mutacji, a przez to w dłuższej perspektywie nowotworów. U V B robi to zwyczajnie szybciej niż U V A, dlatego kremy z filtrem powinny chronić nas przed jednym, jak i drugim rodzajem, jedną i drugą składową promieniowania ultrafioletowego. Jak to robią? E, mają w sobie substancje, takie jak na przykład, e, oksybenzon, które mogą pochłonąć promieniowanie, uniemożliwiając mu dotarcie do skóry, przechodzić przy okazji w stan wzbudzony, a następnie, e, ten nadmiar energii, który mają w tym stanie wzbudzonym, oddać do otoczenia, ale już w postaci ciepła, e, które jest w dużym uproszczeniu oczywiście związane z ruchem cząsteczki. Ciepła w takich ilościach, które niszczącego wpływu na D N A już nie ma. Wspomniany oksybenzon może takich cykli wzbudzenia i relaksacji, jak mówimy, mieć nawet dziewięćdziesiąt miliardów na sekundę. Z kronikarskiego obowiązku dodam, że oksybenzon jest związkiem organicznym, to znaczy takim, e, w którym występuje organiczny węgiel. W kremach z filtrem możemy mieć także związki nieorganiczne, jako te, które chronią nas przed ultrafioletem, choćby tlenek cynku, który ma w cząsteczce tlen i cynk, a więc, e, organicznego węgla nie ma. Co jednak ciekawe, tlenek cynku, chociaż zgoła odmienną substancją, ma bardzo, bardzo podobne działanie w porównaniu do wspomnianego oksybenzonu. Wzbudzenia i relaksacja z wydzieleniem ciepła. Niektórzy podają, e, że takie mineralne, nieorganiczne składniki odbijają promieniowanie ultrafioletowe, ale nie jest to prawda. Dotyczy to zwykle mniej niż pięć procent ultrafioletu, więc mechanizm nie różni się tak bardzo. Czy więc kremy z filtrem dodatkowo nas dogrzewają, skoro mamy tę energię termiczną? Tak. Czy jest to odczuwalne? Mm, raczej nie. Emitowane przez słońce promieniowanie podczerwone jest w tym dużo, dużo wydajniejsze. A czy działają, jeżeli chodzi o ochronę przed poparzeniami? Zdecydowanie tak. Z jednym zastrzeżeniem. Ludzie od w zasadzie setek lat wcierają w siebie różne substancje, ale nie po to, by chronić się przed nowotworami, ale po to, by nie doprowadzić do poparzenia słonecznego. Pierwszy krem z filtrem powstał w latach trzydziestych dwudziestego wieku, dokładnie z tą samą myślą. Ambre Solaire, bo tak się nazywał, wytworzono po raz pierwszy w trzydziestym piątym roku. Odpowiedzialny był za to niejaki Eugene Schuller.
Do dziś, jeśli kremy z filtrem są stosowane, to wywiązują się z tego zadania znakomicie. Zakładam też, że słyszeliście kiedykolwiek o S P F, czyli Sun Protection Factor, takim mierniku, który pomaga nam określić, jak skutecznie krem chroni nas przed promieniowaniem ultrafioletowym pochodzącym ze słońca. I teraz taka ciekawostka. Ten S P F nie jest wyznaczany w taki ściśle laboratoryjny sposób. To znaczy, owszem, robi się to w laboratorium, ale wykorzystuje się do tego ludzi, białych ludzi o jasnej karnacji. I S P F pięćdziesiąt wcale nie oznacza, że możemy pięćdziesiąt razy dłużej przebywać na słońcu, a jedynie, że u takiej osoby biała, jasna karnacja, oparzenie słoneczne, poparzenie słoneczne wystąpiło po przyjęciu dawki pięćdziesięciokrotnie większej niż bez zastosowania kremu. Dlaczego to jest istotne? No dlatego, że przez ten czas, ten dłuższy czas, promieniowanie ultrafioletowe oddziałuje na naszą skórę. Może wywoływać mutacje, może wywoływać uszkodzenia i pomimo, że tego poparzenia fizycznie nie widać, to na gruncie komórkowym, molekularnym zmiany mogą jak najbardziej być obecne. Potwierdza to zresztą sytuacja z witaminą D, która jest produkowana w naszej skórze z udziałem promieniowania ultrafioletowego. Stosowanie kremów z filtrem nie wpływa, zgodnie z obecną wiedzą, na poziom tej witaminy u ludzi. Kwanty ultrafioletu docierają więc do głębszych warstw skóry. Czy więc nie powinniśmy założyć, że takie kremy będą wpływały także na kancerogenezę? No cóż, po raz trzeci, to skomplikowane. Tak jak nie każdy człowiek z nożem chce nas koniecznie zadźgać, tak nie wszystko, co nie dopuszcza do powstania... O, dziękuję. Tak nie wszystko, co nie dopuszcza do powstania poparzenia słonecznego wywołanego ultrafioletem, będzie nas z automatu chroniło przed nowotworem. Trzeba by więc spojrzeć na konkretnie ten związek stosowania kremów z filtrem i występowanie nowotworów i przyjrzeć się, co na ten temat mówią prace naukowe. Dużo tego nie ma, ale wnioski są naprawdę ciekawe. Publikacje mówią wcale nie tak dużo i z pewnością niedefinitywnie. Chodzi głównie o problematykę stworzenia odpowiednio kontrolowanych badań. Nie można wystawić ludzi na słońce, smarując wcześniej połowę z nich placebo i obserwować, kto dostanie raka, skoro mamy prawo podejrzewać, że ci z grupy bezfiltrowej będą mieli tego raka częściej. Próbuje się więc to niejako obchodzić, analizując sytuację, w której grupa badana miała używać kremu odpowiednio dużo i odpowiednio często, a grupa kontrolna tyle, ile chce.
Warto bowiem wiedzieć, że większość z nas używa zbyt mało kremu, rozprowadzając na powierzchnię zaledwie dwadzieścia, góra pięćdziesiąt procent rekomendowanej ilości, jaką jest w uproszczeniu oczywiście kieliszek na całe ciało co dwie trzy godziny. Wracając do badań. Te sytuacje, czy ta sytuacja skutkuje tym, że porównujemy jabłka do jabłek, gruszek i śliwek. Ale możemy wyciągać wnioski i próbować maksymalizować jakość tych wniosków, więc z analiz wynika w takich właśnie badaniach, że stosowanie kremów z filtrem w okresie pięciu lat zmniejsza o czterdzieści procent ryzyko zapadnięcia na raka kolczystokomórkowego, ale na przykład nie wpływa na częstość diagnoz raka podstawnokomórkowego. Być może dlatego, że akurat ten podstawnokomórkowy rozwija się zbyt długo, by wyłapać wpływ odpowiedniej ochrony przeciwsłonecznej na jego powstawanie w takim krótkim, pięcioletnim badaniu. A co z czerniakiem? Jeśli mam być szczery, trudno powiedzieć. Kontynuacja wspomnianego badania w ciągu piętnastu lat w grupie stosującej kremy z filtrem zauważyła mniej przypadków tego nowotworu. Jest tylko jedno ale. Badanie prowadzono na grupie tysiąca sześciuset dwudziestu jeden Australijczyków. Czerniak nie jest bardzo częstym nowotworem. W Polsce zapada na niego kilka, kilkanaście osób na sto tysięcy, więc nawet zakładając, że w słonecznej Australii takich raków jest kilkukrotnie więcej, to wciąż przy tak niedużej grupie badanych to zaledwie kilka czerniaków do przeanalizowania, a przez to duża szansa na wyciągnięcie pochopnych wniosków. To po prostu mógł być przypadek. Co ciekawe, dwie metaanalizy, a więc prace, które analizują wyniki z wielu badań, sugerują, że kremy z filtrem nie zmniejszają częstości występowania nowotworów w ogóle, nowotworów skóry. Stawia się im jednak kilka zarzutów, w sensie <laughs> tym badaniom, rzecz jasna. Po pierwsze, uwzględniają one prace, w których ankiety były wypełniane retrospektywnie, czyli na pytania odpowiadały między innymi osoby już chore. Dlaczego to problem? Ano dlatego, że większość z nas po pierwsze nie monitoruje, ile kremu z filtrem nakłada, nie zapisuje tego nigdzie, więc trudno wiarygodnie odtworzyć te dane po czasie, a po drugie, no jako ludzie generalnie mamy taką skłonność do szukania zewnętrznej przyczyny wydarzeń. Większość chorych na raka skóry prawdopodobnie nie powie: moja wina, ewidentnie za mało kremu stosowałem kilka lat temu na wakacjach w Stegnie, na plaży w Stegnie.
Po drugie, kilka z tych prac obejmowało kremy chroniące tylko przed U V B, a nie takie o szerokim spektrum, które dziś są w wielu krajach standardem. U V A, przypominam, także ma związek z rakiem skóry. Paradoksalnie, łatwiej o wyraźne dowody skuteczności szczepionek przeciwgruźliczych i tych przeciw ospie prawdziwej w zapobieganiu czerniaka niż o dowody takiego ochronnego wpływu ze strony kremów z filtrem. Tak, z tym, że musimy pamiętać, iż brak silnego dowodu skuteczności nie jest silnym, nie jest żadnym dowodem nieskuteczności. Dodatkowo pamiętajmy, że przy raku kolczystokomórkowym przesłanek świadczących o skutecznym działaniu jest naprawdę, naprawdę sporo. Dlaczego więc, skoro świadomość konieczności stosowania ochrony skóry przed promieniowaniem ultrafioletowym jest teraz największa w historii, częstość diagnozy wszystkich odmian raka skóry z roku na rok rośnie. O tym, że nie każdy dobrze, odpowiednio taki krem z filtrem nakłada, już wcześniej wspominałem. Powinniśmy też poczekać, aż taka warstwa, którą nanieśliśmy, wyschnie, zanim się w cokolwiek ubierzemy, tak aby ubranie jej nie wytarło. Koniecznie należy to smarowanie odnawiać co dwie trzy godziny i niezależnie od tego, jak silny mamy filtr, to też jest ważne. Wyższy S P F nie działa dłużej, działa mocniej, ale nie dłużej. Dodatkowo e, większa świadomość, w sensie konieczności ochrony skóry, może przekładać się na częstsze wizyty u dermatologów, częstsze kontrole, a więc częstsze diagnozy czegoś, co jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu mogłoby w statystykach umknąć. Wielu komentatorów, komentatorów i badaczy, tak na marginesie, zwraca też uwagę, iż krem może dawać poczucie e, fałszywego bezpieczeństwa, tak to nazwijmy. Że gdy się nim pokryjemy, możemy przebywać na słońcu, przynajmniej w naszej głowie e, takie myśli się rodzą, dłużej, dłużej się opalać. To w połączeniu z błędami w stosowaniu może być zaś czynnikiem sprzyjającym wystąpieniu nowotworów, a nie chroniącym przed nimi. Nieodpowiedni skład wielu kremów to również coś, o czym warto pamiętać. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku niezależne laboratorium przebadało trzysta dostępnych na amerykańskim rynku produktów i w aż siedemdziesięciu sześciu z nich znalazło ślady benzenu, substancji, nomen omen, rakotwórczej. czternaście preparatów zawierało benzen w stężeniu uznawanym przez amerykańską Agencję Leków za toksyczny.
I nie jest to jedyny przypadek, gdy składniki kremów z filtrem okazują się być co najmniej kontrowersyjne, jeżeli chodzi o wpływ na organizmy żywe. Mam tutaj na myśli oksybenzen i pochodne mogą wchłaniać się przed skórę i kumulować w naszych organizmach. Budową przypominają hormony i są nawet badania wiążące je ze zmniejszoną płodnością u myszy, niższym poziomem testosteronu u chłopców. Swego czasu podwyższony poziom benzofenonów w porównaniu do ogółu populacji zaobserwowano u mężczyzn będących pod opieką klinik leczenia niepłodności. Oksybenzon należy właśnie do tych benzofenonów. Inne popularne składniki kremów wpływają na przykład na liczebność i funkcjonowanie plemników ssaków, a substancja o nazwie metylizotiazolinon, do niedawna wchodząca w skład niektórych kremów, w dwa tysiące trzynastym roku została uznana za alergen roku. Składniki mineralne także bywają łączone z niezbyt ciekawymi historiami. Na przykład nanocząstki tlenków cynku i tytanu mogą pogarszać orientację w przestrzeni i pamięć szczurów laboratoryjnych oraz myszy. Wiąże się je także z mniejszą masą mózgu pszczół. W kremach czasami są też pochodne witaminy A, pełniące w tym wypadku funkcję antyutleniaczy, czyli takich trochę konserwantów, bym powiedział, dla tego preparatu. Badania wykazały, że takie związki wpływają też korzystnie na stan skóry. Pozwalają dłużej zachować jej e, dobrą kondycję, dłużej w perspektywie lat, ale jednocześnie są reaktywne po wystawieniu na działanie promieni ultrafioletowych. W modelach zwierzęcych tego typu cząsteczki właśnie w połączeniu z ultrafioletem wywoływały nowotwory, zmiany nowotworowe u zwierząt laboratoryjnych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku e, pewna organizacja non-profit przeprowadziła badania, dzięki którym wykryto pochodne retinolu, to jest inna nazwa witaminy A właśnie, w trzynastu procentach przebadanych e, produktów z kategorii kremy z filtrem przeciwsłonecznym. I wiem, jak to może brzmieć, ale nie jest moim celem straszenie kogokolwiek. Wbrew pozorom te wszystkie doniesienia powinny nas troszeczkę uspokajać, bo wiedząc o tym, jak mogą, podkreślam, mogą u ludzi działać konkretne substancje dostępne w jakichkolwiek kosmetykach, możemy lepiej, bezpieczniej te kosmetyki produkować w przyszłości. Dodatkowo uznałem, że ta historia po prostu pokazuje, jak bardzo, jak o wiele bardziej złożony jest świat wokół nas. Pięknie złożony, moim zdaniem. Pozwolę sobie dodać.
Czy więc powinniśmy stosować kremy z filtrem? Więc nawet sceptyczne prace przeglądowe stwierdzają, że przy wychodzeniu na intensywne słońce będzie to miało dla nas najprawdopodobniej korzystny albo bardzo korzystny wpływ. Również jeżeli chodzi o ochronę przed nowotworami skóry, pomimo że nie ma takich silnych dowodów, o czym się tutaj rozwodzę, na to właściwość kremu z filtrem, to się podejrzewa. I niewykluczone, że już może nawet za kilka <laughs> lat będziemy mieli przesłanki, które to wyraźnie potwierdzają. Kremy zdecydowanie przeciwdziałają wystąpieniu oparzeń, procesom starzenia skóry. Istnieją badania, które pokazują, że już w stosunkowo krótkiej perspektywie czasowej, mam tu na myśli powiedzmy tygodnie, stosowanie właśnie kremów z filtrem potrafi starzenie skóry odwrócić, procesy starzenia skóry odwrócić do pewnego stopnia, ma się rozumieć. Więc jeżeli musimy spędzać więcej czasu na słońcu, lepszym wyjściem jest zrobić to z odpowiednią ilością kremu z filtrem na powierzchni skóry niż bez niego. To nie ulega raczej wątpliwości. Natomiast zupełnie inną kwestią jest to, że dużo zdrowsze dla naszej skóry jest unikanie sytuacji, w której może nam grozić słoneczne poparzenie. Nie trzeba się godzinami smażyć w południe, w lecie na plaży, aby zapewnić sobie odpowiednio dużą produkcję witaminy D. Jeżeli ciało mówi nam w uproszczeniu, że gorąco i parzy, to warto tego pierwotnego impulsu ciągnącego nas w cień wysłuchać. Opalenizna niektórym z nas, tak, no powiedzmy, podoba się, społecznie się podoba, tylko dlatego, że jest taki konwenans. Nie zawsze tak było, kiedyś w cenie była bladość. Więc jeżeli możecie, nie stwarzajcie sobie okoliczności do słonecznego poparzenia. A jeśli takie wystąpią, krem z filtrem to wciąż dobry wybór. Nie wiemy, co prawda, jak dobry, albo czy tak dobry, jak mówią, czy podejrzewają niektórzy, ale jednak dobry. Do zobaczenia, do usłyszenia.